Czołem youtuberzy! Witam na Klocki Kanał w kolejnym filmie. Dzisiaj zaprezentuję Wam efekt mojej miesięcznej pracy nad mocem z klocków LEGO, który nazwałem Lądowisko Endor. Całość projektu podzieliłem na cztery odrębne części, które będę Wam udostępniał wraz z postępem budowy. Zapraszam na część pierwszą tego cyklu, czyli Las Endor. Przed Wami to, co do tej pory zbudowałem. Cały projekt będzie miał gabaryty 128 na 64 study i będzie mierzył około 40 cm wysokości. Tutaj bohater dzisiejszego odcinka, czyli Las Endorski, a tutaj mamy projekt wstępny bazy oraz lądowiska Imperium. Ponieważ bohaterem dzisiejszego odcinka jest jednak las, zobaczmy, co się w nim dzieje. Budując tego moca, wzorowałem się na szóstej części Gwiezdnych Wojen, czyli na Powrocie Jedi. Chciałem na płycie wielkości 64 na 64 study zbudować jak największą ilość scenek pochodzących bezpośrednio z filmu. W tym celu cały las podzieliłem na cztery odrębne sektory, oddzielone od siebie gęstą roślinnością. W każdym z tych sektorów toczy się odrębna akcja. Tutaj na przykład w sektorze numer 1 Luke Skywalker walczy z dwoma scout trooperami na ścigaczach. Tutaj mamy strefę numer 2, w której widzimy żołnierzy rebelii przechodzących przez las endorski w poszukiwaniu generatora osłon Gwiazdy Śmierci. Tutaj strefa numer 3, w której zbudowałem dla Was spotkanie księżniczki Lei oraz Ewoka. Ta część płyty nie charakteryzuje się niczym szczególnym, a to dlatego, że przylega ona do lądowiska i do imperialnej bazy. A teraz zapraszam do nieco dokładniejszej prezentacji sektora numer 1 oraz jego bohaterów. Oto Luke Skywalker w stroju, jaki nosił na sobie podczas misji na planecie Endor. Od razu zaznaczam, że figurkę tą zbudowałem według własnego pomysłu przy użyciu elementów pochodzących z różnych zestawów. I tak na przykład widzimy tu jakieś czarne nóżki, czarną rączkę, torsik pochodzący z któregoś z zestawów serii LEGO Star Wars, a także tradycyjną główkę Luke'a Skywalkera. Napiszcie w komentarzach, czy taka koncepcja Luke'a Wam się podoba, a jeśli Wam się nie podoba, to napiszcie dlaczego i co byście w niej zmienili. Jak każdą figurkę rycerza Jedi, także i tą wyposażyłem w miecz świetlny. Przeciwnikami Luke'a jest dwójka Scout Trooperów na ścigaczach pochodzących z zestawu 9489, który recenzowałem dla Was w moim poprzednim filmie. Oryginalna konstrukcja LEGO była w tych modelach na tyle dobra, że nic w nich nie zmieniałem i od razu użyłem je w tym mocu.
Z bliska sektor numer 1 wygląda właśnie tak. Scenka przedstawia moment z filmu, w którym Luke Skywalker zeskoczył ze swojego ścigacza i za pomocą miecza świetlnego zniszczył obu ścigających go przeciwników. Jest to jedna z moich ulubionych scen w całym Powrocie Jedi, więc nie mogło jej zabraknąć w tym mocu. Przejdźmy teraz do strefy numer 2 z żołnierzami rebelii. W drugim sektorze lasu umieściłem mały oddział rebeliantów, którego zadaniem jest odnalezienie i wysadzenie generatorów osłon dla Gwiazdy Śmierci. Figurek jest 6. Wyposażenie tego oddziału stanowią duże, średnie i małe blastery, plecak z wyposażeniem i zapasami oraz lornetki. Ta scenka przedstawia przygody małego oddziału żołnierzy rebeliantów podczas ich misji odnalezienia, dotarcia i zniszczenia generatora osłon dla Gwiazdy Śmierci. Piszcie w swoich komentarzach, który z tych żołnierzy podoba Wam się najbardziej i dlaczego. A ja tymczasem zabieram Was do sektora numer 3, gdzie głównymi bohaterami są księżniczka Leia i Ewok Wicket. Przed Wami bohaterowie trzeciego sektora lasu, czyli księżniczka Leia i Ewok Wicket. Księżniczka ma na sobie strój, jaki nosiła podczas misji na planecie Endor w szóstej części Gwiezdnych Wojen i jest uzbrojona w średniej wielkości pistolet energetyczny. Towarzyszy jej Ewok Wicket, uzbrojony w swoją włócznię. W Powrocie Jedi księżniczka i jej włochaty towarzysz zostali zaatakowani przez Scout Troopera. W mojej scence jest podobnie. Dlatego na potrzeby moca przygotowałem jeszcze jednego Scout Troopera i jeszcze jeden model ścigacza. Powróćmy teraz do naszego lasu. Przed Wami scena przedstawiająca spotkanie księżniczki Lei z rdzennym mieszkańcem planety Endor, Ewokiem Wicketem. Dorzuciłem tu jeszcze Scout Troopera oraz jego ścigacz, którym nasza para musiała stawić czoła. Odwzorowałem też małe wzgórze oraz przewalone drzewo, które pamiętam z filmu. No to do omówienia została mi jeszcze tylko jedna strona lasu.
Jak już wcześniej wspomniałem, w tej części lasu raczej nie ma nic ciekawego, ponieważ przylega ona bezpośrednio do lądowiska i bazy Imperium. No, ja już chyba opowiedziałem wszystko, co chciałem o tym mocu. Piszcie w komentarzach, która ze scenek podoba Wam się najbardziej, a ja powoli będę już kończył ten materiał. Na zakończenie tego filmu kilka zapowiedzi. Dokończenie tego moca powinno mi zająć około 2 miesięcy, przynajmniej tak przewiduję. Do zbudowania mam tu jeszcze bazę oraz lądowisko, a także wahadłowca Imperium, który będzie na tym lądowisku lądował. Sam wahadłowiec mam zamiar zbudować jako przeróbkę wahadłowca z zestawu 75094, a w związku z tym w moim kolejnym filmie przygotuję dla Was recenzję tego właśnie zestawu. Na dziś to już wszystko. Komentujcie mój las, udostępniajcie moje materiały, łapkujcie ten materiał, trzymajcie się, cześć!